Siema, siema, niesamowita mapa na Expa Fortnite i Alababa G. Zostaw łapę, zostaw suba, kiedy jesteśmy na mapie, jest to mapa do Tycoon, kod do mapy masz u góry 4046 8449 2527. Widzu, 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 patrz, ile expa leci. 75 expa za jedno kliknięcie. Przy okazji tu macie takie coś jak skrzynka i jak tą skrzynkę otwieracie, to dostajecie jeszcze większej ilości expa. Przy okazji biegniecie sobie tutaj, ulepszacie 700 expa za jedno ulepszenie, 500 kasy mam w tym momencie i za każde ulepszenie jest 700 expa i w tym momencie farmię sobie w ten sposób expa, że jest to niesamowite. Zabrakło mi tlenu. Czemu jakieś klipy się zrobiły? Nie wiem, o co chodzi. W każdym bądź razie lecę znowu ulepszać kolejne. Cyk, proszę bardzo. To jest w ogóle mój ulubiony twórca, bo ten twórca robi mega dużo fajnych mapek, które właśnie dużo expa dawają. I raz na jakiś czas macie też koło fortuny, w którym macie więcej kasy. O, i tu macie takie coś. No i generalnie możecie robić tutaj w prawym, znaczy na dole. Na dole ekranu pokazuję wam, ile macie kasy, ile pety wam dają kasy i tak dalej. Zabicie w to dostajecie expa. Nie no, generalnie ten twórca robi najlepsze mapy. Jakbyście szukali najlepsze mapy do expa, do Fortnite, do Tycoon, to właśnie to jest ta mapa. Tą mapę musicie zagrać w takim bądź razie. No i 1200 expa mamy. No i teraz lecimy sobie tutaj, ulepszamy bush, dekoracje, coś tam. Tu kolejne, jakiś arch. To sobie ulepszamy, no i w ten sposób dostajemy expa. Także co, ja się z wami żegnam, do zobaczenia do następnego, elo.